Nie mogą zatrzymać dobrego człowieka. Wszystko idzie gładko. To ktoś bliski. Witam, panie Pringle. Trzeba wyjaśnić sytuację. To ty? Co? Lekka przesada, mamo. To haniebna fuszerka. Za szczęśliwe rodziny. Za rodziny. Przez 16 lat aktywa Enronu wzrosły z 10 do 65 miliardów, a zbankrutował w 24 dni. To największe korporacyjne bankructwo w historii Ameryki. To nosiło wszelkie znamiona gigantycznego skandalu. Enron miał wpływ na wielu ludzi. Gdy przyszli po pomoc do rządu, nie dostali jej. Sprzedał pan akcje warte 66 milionów dolarów? Nie wiem. Byłby pan zaskoczony, że tak? Nie, ani trochę. Zdumiewające, że ukrywali to tak długo.
W gorącej loterii Almette wygraj Ekodom w parze z Ekosauną i codziennie 7 razy po 1000 zł. Kup opakowanie promocyjne, zarejestruj kod i wygraj Ekodom w parze z Ekosauną. Poczuj smak życia z Almette.
Dziś rocznica, życz mi powodzenia. Tu twoje usta, mamy problem z protezą. Odbiór. Przyjąłem. Tabletki czyszczące i krem mocujący Corega to świeżość i pewność na każdym spotkaniu.
Stwórz z protezą zgrany duet.
Dzięki Corega satysfakcja gwarantowana. Albo zwrot pieniędzy. Szczegóły na stronie satysfakcjaskorega.pl.
Dr Smile. Niewidoczna alternatywa dla aparatu. Przezroczyste nakładki wyprostują Twoje zęby. Najlepsza technologia z Niemiec i USA. Rezultaty w średnio 4 do 9 miesięcy. Opieka dentystów zawsze w zasięgu aplikacji Dr Smile. Twój uśmiech, Twoja decyzja, Twoja wizytówka. Zacznij teraz. Umów się na bezpłatną wizytę informacyjną na drsmile.pl.
RTV Euro AGD. Pilne! To już się dzieje! Black Friday Weeks w euro. Tysiące produktów taniej! Lodówka Samsung 500 zł taniej i pralka Whirlpool 400 zł taniej. I w tym roku nie płacisz. W sklepach i na euro.com.pl.
Świetne miejsce na bal.
Będzie trwał u Rafała
Zbieraj punkty w moje M-Nagrody. Odpal aplikację i dołącz do balu z Ralfem Kamińskim.
Ba, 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 ba.
3 Doritosy później. 5 Doritosów później. Ikoniczny kształt, intensywny smak, mocne chrupnięcie. Doritos for the bold.
Boczek dodaje wszystkiemu smaku.
Soczysty, chrupiący boczek Morliny zmienia każde danie w eksplozję smaku.
Proszę zapakować.
Już zapakowaliśmy.
Morliny, dobre mięso i wędliny.
Poczuj pobudzające naturalne orzeźwienie wprost ze szwajcarskich Alp z dostawą do domu. Minimedu. Fragment prawdziwego alpejskiego pola ziół działa pozytywnie na zmysły.
Lub po prostu wybierz Ricola. Cukierki z mocą 13 ziół ze szwajcarskich Alp.
O nie, katar.
A mnie drapie w gardle.
To nie pojedziemy?
Spokojnie, mam Bloxin. Nasze wsparcie w infekcji wirusowej. Działa potrójnie. Pomaga ograniczać wnikanie wirusów, wspomaga łagodzenie objawów, katar, zatkany nos, ból gardła i suchy kaszel. Pomaga skrócić czas trwania infekcji.
Hurra!
A my nie damy zablokować naszych planów. Coś cię bierze? Bierz Bloxin.
Wszyscy się zastanawiają, jak wygrać z drogim OC. Niektórymi kieruje przyzwyczajenie. Ty natomiast kieruj się oszczędnością czasu i pieniędzy. Po nowe OC ruszaj na rankomat.pl. Porównasz tu ofertę aż 18 towarzystw ubezpieczeniowych i kupisz polisę już od 333 zł. Szybko, bezpiecznie, a nawet z pomocą doradcy. Możesz liczyć na rankomat.pl. To co? Jedziemy z tym ubezpieczeniem.
Moim pacjentom jedzenie lodów kojarzy się z bólem, a nie z przyjemnością. Pasta Sensodyne zapewnia moim pacjentom sprawdzoną i długotrwałą ochronę przed nadwrażliwością. Polecam Sensodynę, bo po prostu działa i pozwala znów cieszyć się życiem.
Fajne smartfony.
A pan nie w Hollywood?
<laughs> Byłem i wróciłem. Po smartfona wróciłem.
No, fajne są.
Są fajne i mamy promocję. Teraz abonament 5G ze smartfonem 5G w Play jest przeceniony z 85 na 60 zł.
No Ameryka normalnie.
Przejdź do Play i wybierz smartfon Samsung Galaxy A13 5G w abonamencie 5G przecenionym z 85 na 60 zł miesięcznie, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Jest nas więcej, coraz więcej nas. O, jest Nas więcej, coraz więcej nas. O.
Przejdź do Play i odbierz aż 200 GB za darmo na start po doładowaniu w aplikacji Play24. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
Chudy? Metal? Ty! A pamiętasz, jak on tam wtedy...
Anka z trzeciej B, słuchaj. To jest hit.
Ty, to cały misiek.
To co byś wrzucił?
A jak tam ten Mirek?
A co łaśki?
O, panie, to historia na kolejną pizzę wrap.
Głodny? Rób to, co lubisz, a my zrobimy ci ciepłą przekąskę. Spróbuj nowości w Żabce. Pizza wrap pepperoni za jedyne 6,90 z aplikacją. Żabka. Uwolnij swój czas.
Co na śniadanie, inspektorze?
Parówki.
To z Berlina.
No, z Polska. Tarczyński naturalny.
Tarczyński!
Zniknęli. Zamknąć kuchnię! Rozwiążę zagadkę. Ketchup.
Nein. Ja ją chciałam.
Widelco?
Jesz śniadanie tylko po turecku.
Sorry. Jadłaś parówki? Wiem! Wszyscy są parówkożercy.
Jest ostatnia paróweczka.
Trudno się oprzeć.
Tarczyński naturalnie.
Inteligentna suszarka Philips Sense IQ dostosowuje temperaturę suszenia do potrzeb Twoich włosów, aby chronić je przed zniszczeniem i przesuszeniem. Suszarka Philips Sense IQ. Piękne włosy dzięki spersonalizowanej pielęgnacji. Nowość. Automatyczna lokówka Philips Sense IQ. Piękne loki w prosty sposób. Philips.
Kiedy masz chwilę dla siebie, wybierz pralinkę Lindor. Zniewalająco aksamitna. Dzieło Lindt Maître Chocolatier. Lindor. Moja chwila przyjemności. Już teraz wypróbuj Lindor Słony Karmel.
To był konkurs wytrzymałości na łaskotki. Grożono mojej rodzinie. Steroidy są tak amerykańskie jak jabłecznik. Przemyt broni to setki milionów dolarów zysku. Jeden z najniebezpieczniejszych ludzi na ziemi. W rzeczywistości Enron był domkiem z kart.